Podczas ostatniej sesji Rady Gminy Kaliska wręczono nagrody finansowe laureatom siódmej edycji programu pomocy stypendialnej realizowanego przez Urząd Marszałkowski Województwa Pomorskiego pod nazwą Pomorskie Dobry Kurs na Edukację.
Bardzo się cieszę, iż nasi uczniowie zostali docenieni w randze marszałka województwa pomorskiego, ale również cieszę się, że Państwo radni dostrzegacie to, że uczniowie naszej szkoły odnoszą sukcesy i są to sukcesy bardzo wysokie.
Na wniosek wójta uhonorowanymi zostali najzdolniejsi uczniowie gminy, którym przy odbiorze nagród towarzyszyli rodzice. Nagrodzonymi zostali Weronika Ciemińska, Marta Dąbrowska, Stanisław Ebertowski, Jakub Haftka, Paulina Lipska oraz Natalia Osowska. Gratulujemy.